Ej, ty tam! Zawieź mnie do Reapera za... A! Zapłacę!
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? A, a mówili, że satysfakcja gwarantowana!
Niech zgadnę. mister Stat seria X C V dziewiętnaście.
Tak? Skąd wiedziałaś?
No, znam się trochę na wszczepach, także tych lewych. To była wadliwa seria, producent wycofał wszczepy z rynku. No i sprzedał je na czarno.
Ej, słuchaj, w ogóle dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam to.
No, powiem ci, nie jest łatwo.
Pierdol się.
Jak pech, to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to kurwy nędzy!
Spokojnie, robię co mogę.
To samo powiedziałem mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć?
Wiesz, jaki to jest ból? Jakbym się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością, podobno ból uszlachetnia.
Bardzo kurwa zabawne! Szybciej, szybciej! Boli jak skurwysyn.
Okej, jesteśmy na...
Zapłacę, jak będzie po wszystkim. Czekaj na telefon.
Ale... Uff.
Boli jak skurwysyn.
Nie wytrzymam.